Siemanko, moi drodzy! Dzisiaj się bardzo cieszę. Jestem Miranda. Zaraz zawołam moją koleżankę. Jane! Jane, chodź tu! Kiedy ona przyjdzie? Leniuchuje się tylko. Nigdy nie przychodzi. Jane, chodź tu! A, dorwę cię! No co? O co ci chodzi? No słuchaj no. Jest nowy chłopak w mieście, no. Musi być mój i nikogo innego. Musi być mój. Dobra, nie kłóćmy się. Jeszcze tam jest Maja i, i chyba Kasia. Ktoś mnie wołał? Ktoś mnie wołał? Halo? Hm? Co to jest? O! Siemka! Co? Chłop... Nowy chłopak w mieście? Ktoś mówił o chłopakach? Co, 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 co? Jaki chłopak w mieście nowy jest? No, jest nowy chłopak w mieście, no. Co ja wam poradzę, że jest nowy chłopak w mieście. Jak się nazywa? Jak się nazywa? Jak się nazywa? No, nazywa się on... No, jak się on nazywa? No, jeszcze nie wiem, człowieku, jak on się nazywa, no. Skąd my mamy to wiedzieć? Ania. Musi być mój! Kto mówił, że twój? Chyba jednak mój. Dobra, wy może już stąd idźcie, bo my musimy porozmawiać ze sobą. Halo, ktoś mnie wyciągnie? Ej, słyszę go chyba. Słyszę go. Idę po ciebie! No słuchajcie, e, Miranda poszła po Krzyśka. Nie no, Krystiana. I, i zaraz go przyniesie. W ogóle... Halo! Pomocy! Halo! Pomocy! Już, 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 spokojnie! Spokojnie! A! E, trzeba zawołać Zuzię, żeby, żeby cię otworzył, wiesz? Wow, ale jesteś ładny. Dobra, Zuzia, Zuzia, pomóż! O co chodzi? Aha, jest nowy chłopak w mieście. Dobra, chłopaku, za chwilę cię otworzymy. No słuchajcie, Jane mi poleciła znów jakąś robotę, bo ja to wszystko robię. No słuchajcie, to jest Miranda normalnie, słuchajcie, i to jest coś ty, Krystian. Dobra, słuchajcie, co? Porwane pudełko? Jakim prawem? No dobra. E, o co z nim chodzi? Czemu on się tak uśmiecha? Jak królik. Dobra, e, jak by cię tu otworzyć, Krystek? Krystek, jak by cię tu otworzyć? Może tak?
Wow! Krystian! No nie! Nożyczki w ruch! W ruch nożyczki. Dawaj, Zuzia, bierz nożyczki! Bo Krystian się nigdy nie uratuje. Ta, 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 ta. Chodź, Krystian. O Jezu! Krystian, nie lataj mi kamerą tu, bo widzowie mnie znienawidzą. O Jezu Chryste. Jest tu! Wow, ale piękna bluza, słuchajcie. Wow, ale jesteś super, Krystian. Słuchaj. Wow, ciebie jest bardzo łatwo otworzyć. Polecam Krystiana. E, cześć, jestem Krystian. I w ogóle mam bardzo fajną tą bluzę z kapturem na głowę, jakby deszczyk zaczął padać. Jak słoneczko pada, to mogę sobie iść, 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 iść. Ale no, takie mam życie niestety, że zawsze jak się odwrócę, to zawsze jakieś fanki. Krystian, chodź tu! Krystian! No właśnie o tym mówiłem. I nienawidzę dziewczyn. No i uwielbiam jeździć do Nowego Jorku. Z zawodu jestem podróżnikiem. Mam fajne takie spodenki. O, buty też mam bardzo ładne, tenisówki. Kacia, kacia, kacia! E, no ogólnie będą się dzisiaj dziewczyny biły o mnie. No, więc zapraszam do oglądania dziewczyn. On ma być mój. Mój. Teraz, Krystiana, ci się muszę przedstawić, bo każda dziewczyna będzie się... O, już się przewróciłaś! Ha, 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 ha. Krystian, bo ja z zawodu jestem fryzjerką. Umiem sobie sama robić ładną fryzurę. Dziewczyny, odwalcie się. O, teraz ja mówię. Ja mówię. No dziewczyny, no. E, ogólnie ja z zawodu jestem fryzjerką. Krystian, gdzie on jest? Gdzie jest Krystian? No jestem tu, jestem. O co chodzi? Dobra, będę tutaj stać, a ty sobie mów. Mów sobie przemowę. E, e, no i ogólnie ja jestem z zawodu... Jestem z zawodu fryzjerką. I, i teraz właśnie stoi za kamerą Krystian. Dobra, e, ja jestem z zawodu fryzjerką. Umiem sobie zrobić też swoją ładną fryzurkę. Mam taką piękną spódniczkę, mam ładną bluzeczkę, piękne buciki, bransoletkę złotą z Gucci oczywiście. I makijaż mam piękny i w ogóle wszystko, jestem ładna, najlepsza ze wszystkich. I jestem tego samego wzrostu co, co Krystian. O nie!
<laughs> Widzicie? Ten sam wzrost. Wow. Jestem szczęśliwa! Sorki, Krystian. <laughs> Dobra, więc y, ja muszę wygrać. Ja muszę mieć Krystiana. Dobra, idź Miranda, teraz ja. Teraz ja mówię. E, ja z zawodu jestem... E, no... Jestem księżniczką z zawodu. He, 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 prank bro! <laughs> Z zawodu jestem właśnie policjantką, ale taką piękną policjantką. Mam koronę tutaj. Ko Zośka, popraw mi fryzurę! Muszę dobrze wypaść przed Krystianem. Dobra, masz. Poprawię ci już. Czekaj, czekaj. O, poprawię ci. Tu włosy zabierz. Zabierz włosy, o. Jeszcze tu. Pyk. Pyk, o. Okej. Już, masz dobre. No i ogólnie uwielbiam pomagać ludziom. Uuu, jak lubię, jak lubię pomagać ludziom, to może się z nią urandkuję. Bo ja lubię takich ludzi, którzy pomagają. Na serio uwielbiam. Po prostu to jest y, moje marzenie, żeby mieć dziewczynę swoich marzeń i żeby pomagała wszystkim ludziom. <laughs> Ale jesteś zabawny, Krystian! Wow! Oh my gosh! Krystian, bo ja bardzo lubię pomagać ludziom. <laughs> I, i uwielbiam z zawodu policjantkę, bo, bo może wszystkim ludziom pomagać. Wow, nie wiedziałam, że jesteś policjantką. Okej, następna. Wow! Nie chcę się tu zostać. Amelia. A właśnie, zapomniałem powiedzieć, że czasem jestem raperem. I dzisiaj przyjechałam właśnie z Nowego Jorku, tak jak widać na mojej bluzce pięknej. I ogólnie uwielbiam Nowy Jork. I to jest piękne miasto. I Donatino też jest pięknym miastem. Wszędzie są pączki. Możesz się schować nawet w pączku. O. Jak widać, się schowałem już w pączku. Okej, ale to jest tło przecież. Zuśka, popraw tło! Ja ci wszystko ja muszę robić. Nikt inny tego nie zrobi. O.
Jest, tło poprawione. I słuchajcie, Zuśka źle. Okej, może być. I ogólnie ja bardzo lubię też pomagać ludziom. Uwielbiam to nawet. Okej, teraz ja, Krystian. Pozwolisz? Zuśka, no co ty robisz? Musisz to porządnie poprawić. Żebym dobrze wypadła. O, żeby nie było bajzlu. Tu, o, pyk. Okej, Zuzia, już kameruj. Ja ogólnie z zawodu jestem baletnicą. I uwielbiam to, po prostu jestem brunetką. Żadna inna lalka nie jest brunetką. Kocio, kocio! Mogę sobie złożyć tak nogi i lecieć w powietrze. Uwielbiam tańczyć, słuchać muzyki. Nie potrafię ustoić w miejscu. Jak nie potrafi, to trochę dziwna. Ej, kto to powiedział? Kto to powiedział? A gdyby Krystian był w mojej szkole, to bym spisywała od niego na sprawdzianach. No, kto to powiedział, no? Okej, Krystian, ja, ja i z zawodu jestem tancerką. Występowałam na duży, dużo bardzo y, koncertach i i uwielbiam cię. Dasz mi autograf? Nie. Okej, i następna uczestniczka y, to jest... No kto to jest? No, bo ja chcę wygrać. Y, następną uczestniczką jest Ania. Ja jestem Ania i, i nie mam niestety zawodu, ale uwielbiam zwierzątka. E, kocham je. I chciałabym mieć chłopaka, bo tak zawsze sama jestem w domu, nic nie robię, ale no umiem tylko zrobić taką fajną nogę do góry, o. Tak umiem zrobić, podskoczyć, o, nogami tak. To wystarczy. Wystarczy, wystarczy, ale teraz e, ja wybiorę każdą z uczestniczek. Please mnie. Odpada. Odpada, ale mm, niech wam nie będzie przykro. W pierwszej rundzie odpada niestety Kasia. Kasiu, bardzo mi przykro, ale po prostu odpadasz. No przykro mi bardzo. <laughs> Zraniłeś moje uczucia. I kolejną uczestniczką, która w tej rundzie odpadnie, będzie, no niestety, Jane. Dziękuję, że wzięłaś udział w programie, ale, ale niestety nie wygrałaś tego programu. O.
Zostały nam dwie uczestniczki. Jedna będzie moją dziewczyną, a druga dostanie puchar za miłą i sympatyczną dziewczynę. Uwaga, uwaga. Sympatyczną i miłą dziewczynę puchar dostaje, uwaga, uwaga, Ania! Ania, gratuluję ci! Dostałaś puchar! Wow, dziękuję, dziękuję, jest, dzięki! I moją dziewczyną zostaje... No, <laughs> ty zostajesz moją dziewczyną i w ogóle, bo słuchajcie, my jesteśmy y, tacy sami z wzrostu. Y, sama Mirinda nam pokazała, że jesteśmy tacy sami. Jesteśmy bardzo wysocy, jesteśmy fashionistami, kuch- kochamy Nowy Jork i mamy taką samą odcień skóry. Y, ale y, Mirinda, nie prze- Miranda, nie przewracaj się. Okej, słuchajcie, jeśli film wam się spodobał, jak te dziewczyny biją się <laughs> o, o zostanie moją dziewczyną yy, i, i słuchajcie, i, i musicie zostawić pod tym filmem łapki w górę, najlepiej siedem łapek w górę, żeby Mirinda już ze mnie zeszła. Miranda znaczy się. <laughs> Nie zejdę, nigdy w życiu. No chyba zostawcie te siedem, sześć łapek w górę. Dobra, już nie tego zesłam, ale super się cieszę w ogóle, dzięki, e, dzięki Krystian. I, i w ogóle, i, i, a ja się też cieszę, nawet jeśli nie zostałam jego dziewczyną, ale chociaż dostałam puchar sympatycznej i miłej dziewczyny. No słuchajcie, jeśli film wam się spodobał, to zostawcie łapęcję w górę, subskrybujcie mój kanał z dzwoneczkiem. <clears throat> Miranda, o co ci chodzi? To jest mój kanał. Ja to nagrywam, zawsze jestem przy kamerze. E, Miranda, to akurat prawda. Dobra, słonko, mogę do ciebie mówić? Okej, a ja mogę do ciebie mówić, kotku? Okej. I słuchajcie, jeśli film wam się spodobał, to zostawcie superowe, pączkowe łapki w górę i miłosne. Pa, pa! Cześć! No, Miranda, zejdziesz tu w końcu ze mnie? Okej. Babatki ludzie! Pa!